Tu. Jesteśmy? Chyba jesteśmy. Jak ja dawno tego live'a nie robiłem. O, aż takie opóźnienie jest? Oho, ho, ho, ho. Tum, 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 tum. Kto tu jest? Kto tu jest? Kogo nie ma? <clears throat> Jeszcze na TikToka sobie nagram. Kurczę, czekaj.
Zagrajmy razem w nową grę na TikToku od Milka. Gra polega na tym, że
<clears throat> Tu tak. Zapraszam wszystkich dzisiaj na live'a na YouTubie. Na PrezesGaming. Już niedługo. Już startujemy, nie? Tak, gdzieś do 22 będzie nadawane. Wszystkich dzisiaj na live'a. Jeszcze raz. <clears throat> Odrzuć.
Sometime. Hej, siemaneczko, zapraszam wszystkich na live'a na YouTubie. Kto tam w ogóle jest? Kto jest w ogóle na YouTubie? <clears throat> Tu logo, takie. Trzeba się zareklamować na TikToka. O, i Seba jest, to szok, to szok. Szok. Hej, siemaneczko, zapraszam wszystkich na live'a na YouTube. Czekaj, wezmę sobie jeszcze. <clears throat> To jest to szok. Co tam u ciebie w ogóle? Czekaj, wezmę tak. Tu, czekajcie chwileczkę, tu robię tak. Gdzie to ja jestem? Kopiuj link. <clears throat> Tutaj tak, tutaj tak, tutaj tak. Wklej. Hasztagi DC <clears throat> dla ciebie. Farming. <clears throat> Co tam <clears throat> się, kurde. I tu jest. Jest, zrobimy Szpakowo. Szyp, A, K, O, W, O. Okej, opublikuj. No. A u mnie też dobrze, wiesz? U mnie też. Bardzo fajnie mi się życie układa teraz. Więc nie będę narzekał. Widzę, że jest mało opóźnienie na live'ie. Nie wiem czemu, nie wiem, czy to przez to, że ja robię. Wiecie co, ja może inaczej zrobię jeszcze. Wyjdę z tego zaplanowanego live'a i zrobię normalnego. Dobra? Sobie ja tam będę. To zrobimy tak. Zakończ. Zakończ. Tak.